Chciałbym być sprzedawcą, ale czy podołałbym cały dzień stać za ladą i się uśmiechać?
Cześć, Wojtuś. Poczęstuj się ciasteczkiem. Sama upiekłam specjalnie dla ciebie.
Dla mnie?
Tak.
Naprawdę?
Tak. Smakuje?
Cukiernik. Super sprawa. Ale ja tak kocham słodycze, że wyglądałbym jak Shrek. Nie, nie. Wtedy to nawet ta głupia Ewka by mnie nie chciała. Oj, oj, oj. Nie, to ponad moje siły. Chyba nigdy nie znajdę szkoły dla mnie, która spełni moje oczekiwania. Ratunku, pomocy! Kto mi pokaże szkołę dla mnie? Pomocy!
Śpij, zamknij oczy, śnij, śnij, śpij i zamknij oczy, śnij, śnij, śnij. A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie. A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie.
Wojtku, śpij spokojnie. Wiem, że masz już dość tych sennych mar. Jednak jest szkoła, która spełni twoje oczekiwania. Z oferty tej szkoły znajdziesz na pewno coś dla siebie. Słuchaj, jak to brzmi. ZSUR.